Dealer GAM zaprasza. Długołęka, ulica Wrocławska 35. Więcej na gam.kia.pl.
Dzisiaj ponownie Ania na silnik K, czyli Kia. Kia z nowym modelem Ceed, tym razem już C bez apostrofu D, po prostu Ceed. Jest to zupełnie nowy model w tej chwili w wersji kombi. Zaraz wejdzie ProCeed do sprzedaży, a póki co mamy nowego Ceeda i tak naprawdę mówią, że jest to pogromca Golfa gdzieś tam w internetach. Zobaczymy, zobaczymy, ponieważ jest to naprawdę bardzo fajnie dopracowany hatchback i tutaj już, okej, marka w pełni koreańska, ale weźcie pod uwagę, że Kia i model Ceed jest zaprojektowany w całości w Europie dla Europejczyków. Jeżeli chodzi o jego linię, w naszej wersji jest to wersja L, doposażona chociażby o pakiet Business Line, gdzie widzimy m.in. reflektory w pełni LEDowe, w pełni LEDowe są również dzienne, charakterystyczne dla innych modeli Kia również i LEDowe mijania bez wtryskiwaczy, troszkę chromu, charakterystyczny oczywiście przód już dla wszystkich nowych modeli Kia. Bardzo fajne panoramiczne okno dachowe, co również ciekawie nam to przepotężne wnętrze rozświetla. I tyle, że takie typowo, oczywiście jest jeszcze również wersja GT Line, gdzie macie więcej takich różnych sportowych akcentów. A silnik również ciekawy, bo to silnik już zaprojektowany na kilka lat w przód, ponieważ spełnia najnowsze normy emisji spalin i jest to 1.4 turbobenzyna, 140 koni. Trochę analogia może do Volkswagena i do jego 1.5 TSI 150 koni. No zobaczymy. Ewidentnie silniki są już porównywalne mocowo, porównywalnie pojemnościowo, a nadwozie nie jest ciężkie, bo waży niewiele ponad 1200 kg, mimo że to kombi.
Jeżeli chodzi o boczną linię nowego Ceeda, no to przede wszystkim widzimy wydłużony tył. Oczywiście dzięki temu, że jest dużo pojemność bagażnika, nie cierpią na tym pasażerowie tylnej kanapy, bo z tyłu na tylnej kanapie również miejsca jest tyle, co potrzeba w hatchbacku. Klasyk, lusterka z kierunkowskazami oczywiście LEDowymi, taki delikatny chlapacz, który coś tam troszkę ochroni od tego błota, a jednak bardzo się mocno w oczy nie rzuca. I również te opcjonalne felgi, które uważam, że pasują jeszcze przy tym lakierze bardzo ładnie. No i tył nowego Ceeda, co mnie również cieszy, Kia już od najbardziej podstawowego modelu daje Wam LEDowe światła. Fajnie, ten naprawdę fajnie wygląda, szczególnie w nocy. Również LEDowe kierunkowskazy. Jeżeli chodzi o rejestrację, to już zabrakło, jest podświetlenie LEDowe. Kamera cofania schowana oczywiście nad rejestracją. Co? Jest rekin, więc kolejne auto dla wędkarzy. Nie ma wydechu, nie ma jakichś uwidocznionych elementów sportowych, bo nie jest to GT Line. Aczkolwiek duży spoiler. No i co najważniejsze, zapraszam Was do bagażnika. Bagażnik pojemnościowo, tak czysto katalogowo, 625 litrów, ale to, co też Korea tu bardzo mocno, znaczy Korea, europejscy projektanci w tym momencie już przemyśleli, to również widzimy chociażby głośniki, ponieważ jest tutaj dołożony system audio od JBL-a. Jeżeli chodzi o bagażnik, cała masa różnego rodzaju szyn, które pozwalają Wam w kilku prostych ruchach zablokować przewożony ładunek, aby tam się jakoś mocno nie rzucał po bagażniku. Wiele skrytek. Tu jedna skrytka, tu druga bardzo głęboka skrytka z bocznymi. Kolejna skrytka, tam kolejna, również taka siatka, byście mogli sobie siatkę rozwiesić aż do przedniego rzędu foteli, jeżeli sobie tą przestrzeń powiększycie. I co? Klasyczna roletka w ten sposób. No, z przyjemnego materiału, nie jest jakaś taka bezczelna cerata. No, taki materiał, nazwijmy to przyjemny w dotyku. Więc bagażnik, są szyny, jest wszystko. A jak pojemność? No i pojemność spokojnie pozwoli Wam zrobić taki myk. Cyk. Jak ja mam to udogodnienie, jeżeli chodzi o spanie w bagażniku, mogę się dalej oczywiście posunąć, aby się zmieścić całkiem do bagażnika. Oświetlenie LEDowe mojej facjaty, tak zwane strachy rączki oraz oczywiście duże okno szklane dachowe. O, nawet podłokietnik mogę sobie tutaj wyjąć, jakbym chciał spać. Więc Kia również sprawdzi się jako jakiś taki mini, mini kamperowóz. Zajęcie miejsca za kierownicą. Akurat w naszym przypadku jest to przekładnia manualna, co powiem Wam czemu jest też i plusem, bo jeździmy automatami od Kii. Przede wszystkim fajna, taka nie za cienka, mięsista kierownica. Dzięki pakietowi zimowemu oczywiście podgrzewana, również podgrzewane fotele przednie, a reszta naprawdę tutaj powiem szczerze, że Kia pod kątem intuicyjności Idzie nieźle do przodu, bo to wszystko jest czytelne, wszystko jest na swoim miejscu. Fajny system multimedialny, oczywiście obsługujący Apple CarPlay i Android Auto. Czytelny zestaw wskaźników, nie cyfrowych, lecz analogowe wskaźniki i kolorowy ekran pomiędzy nimi. A reszta w tej chwili już klasyk, jeżeli chodzi o Kiję. Tu może tych guzików na pierwszy rzut oka jest dużo, ale po paru tam, nie wiem, parunastu minutach obcowania z nowym Ceedem spokojnie się ich nauczymy. Ale kierownica naprawdę jest fajna, bo Kia chce skręcać, o czym Was za chwilkę przekonam. Zgodnie z obietnicą przenosimy się na drogę z zakrętami, bo tutaj faktycznie Kia, nowy Ceed w zakrętach czuje się wyśmienicie. Zawieszenie oczywiście wielowahaczowe na tylnej osi, co sprawia, że auto prowadzi się bardzo dobrze. Jeszcze asystent pasa ruchu pozwoli Wam ten pas delikatnie przytrzymać tam, gdzie potrzeba. Ale naprawdę na tych 17-calowych felgach z pakietu świetnie jeździ. Trzeba przyznać, że pod kątem zawieszenia Ceed nowy dogonił Golfa i tutaj nie ma dwóch zdań. O reszcie elementów, gdzie mógł go dogonić, bądź jeszcze go nie dogonił, dalej w trakcie testu, ale jeżeli chodzi o jazdę w trasie, nie mam zastrzeżeń. Naprawdę Kiją chce się skręcać. I to, co powiedziałem na początku, fajnie, że mam przekładnię manualną, bo wszystkie dotychczasowe kijanki poza chyba Stonikiem miałem w automacie, a tutaj jest zwykła skrzynia manualna, sześciobiegowa i precyzją spokojnie jest na równi, jeżeli chodzi o grupę VAG, a grupa VAG ma naprawdę bardzo dobre skrzynie manualne i tu również w Kii te przełączanie dynamiczne biegów, nie ma problemu, te biegi wchodzą pewnie, wchodzą w to miejsce, w które wchodzić dokładnie powinny, więc ta skrzynia mi się bardzo podoba, więc jeżeli nie macie potrzeby automata, spokojnie manual dla Was wystarczy w zupełności. Co dalej w trasie, jeżeli chodzi o nowego Ceeda, jest przyjemne po prostu podczas jazdy. Przede wszystkim fotele. Tu również są te fotele właśnie, jest to wersja L, doposażona o kilka pakietów, o czym za chwilę. I te fotele są półskórzane, półmateriałowe. To jest taka skóra pikowana na boku, tu jest tak zwanie potocznie cerata, a tu jest taka ala skórka. Wykonanie w porządku, ale to, co jest najważniejsze moim zdaniem, to zagłówek, który jest regulowany w dwóch płaszczyznach, góra, dół i oczywiście przód, tył. Jest to nieliczne w tym segmencie, a ja to bardzo doceniam, ponieważ to w trasie pozwala nam się odprężyć. Jeżeli chodzi o jazdę w trasie, mamy tak, asystent pasa ruchu, mamy również tempomat. W tym przypadku nie jest to aktywny tempomat, ale oczywiście możemy sobie do niego dopłacić, jakbyście go bardzo mocno chcieli. I mamy tu również opcjonalny system JBL-a audio. I tutaj w bagażniku dwa subwoofery, w środku głośników też trochę, bo to nawet takie ładne głośniki na desce rozdzielczej. Gra bardzo przyjemnie.
Powiem szczerze, jeździłem już samochodami z wieloma topowymi systemami audio. Oczywiście tutaj odcinam od tego chociażby Bang & Olufsena, czy inne takie już bardzo topowe marki, jak są Volvo, czy jak są w Audi. Ale z tych takich przyziemnych samochodów na mamy różnego rodzaju Harman Kardony, JBL i tak dalej, ten system naprawdę jest w czołówce i dopłata do JBL-a w tym przypadku naprawdę tutaj on chociażby przerasta Cantona, a Dynaudio Volkswagena bardzo porównywalnie. Gra bardzo czysto, dla mnie, czyli nie dla audiofila, w zupełności jest to aż nadto, więc w trasie spokojnie się możemy rozkoszować bardzo fajną muzyką. Jaka jest widoczność w Ceedzie? Przede wszystkim zauważymy na pierwszy rzut oka, że są tu bardzo ładnie narysowane lusterka, dosyć długie, dosyć niskie, więc widać w nich co potrzeba. No pewnie, okej, mogło być lepiej, to nie są lusterka z transportera, które są wielkie, kwadratowe. Fajnie w pakiecie zimowym, grzana przednia szyba, grzana kierownica i grzane przednie stołki. Jest to naprawdę warte dopłaty, szczególnie jak nie macie garażu, ewidentnie polecam. Fajnie wykonana deska rozdzielcza, w ogóle tu pod kątem jakości wykonania Ceed naprawdę robisz kawał dobrej roboty. To oczywiście nie jest skóra, to jest takie tworzywo, to takie gumoleum z taką udającą nić strukturą, ale ogólne wrażenie jest bardzo dobre i to gdzieś tutaj sprawia, że się czujemy w tym wnętrzu tak delikatnie luksusowo. Opcjonalne okno dachowe, panoramiczne. W sumie patrząc pod kątem tego, ile kosztuje u konkurencji, to kosztuje tam około 4000. To uważam, że jest to atrakcyjna kwota, bo ja lubię okno dachowe i mi się to bardzo podoba. Wszystko w LEDzie, to też taki już tu ukłon nowoczesności, jeżeli chodzi o Ceeda. Również w pakiecie Business Line przednie reflektory w pełni LEDowe, również ładowarka indukcyjna do telefonu z taką tu ciekawą półeczką, gdzie sobie możemy ten telefon schować. Fajnie, że jest gniazdko 12V, oczywiście taka typowa zapalniczka, AUX, normalne USB, czyli podpięcie pod Android Auto i pod Apple CarPlay i jest również normalne gniazdko do ładowania waszych tam multimediów i innych wynalazków. Pod kątem schowków tu również Ceed się popisał i zrobił ich dużo. Tak jak wspomniałem, Ceed jest projektowany przez Europejczyków i już dla Europejczyków, więc tutaj takich tam, nazwijmy to, staromodnych rozwiązań koreańskich, które były tam, nie wiem, w jakichś starych kijach Sorento, czy w jakichś innych wynalazkach, tego nie ma tutaj. To wszystko już jest tak zrobione, jak klient europejski tego oczekuje i również jest to zrobione tak, żeby gdzieś gonić ten koncern VAGA, a chociażby cenowo, chociażby prowadzeniem czy wyposażeniem, ewidentnie w paru momentach na pewno Kia jest w stanie przebić w tej chwili już grupę Volkswagena. Oczywiście jest to bardzo, bardzo wysokie progi, które w tej chwili Golf był doskonalony od wielu lat i Ceed, jakby patrząc pod kątem historycznym na tle Golfa, jest bardzo młodym modelem. Ale tu widać, że Kia robi co może, chwyta się kogo może, bierze projektantów z Niemiec, bierze różnych projektantów, aby te auta naprawdę przypadały do gustu europejskim konsumentom. To, co na pewno zauważymy w trasie i to jest element, którym Kia jeszcze nie dogoniła Golfa, to wygłuszenie. Naprawdę pod kątem pakowności i pod kątem ilości miejsca w wersji kombi jestem mocno zaimponowany. Natomiast jeżeli chodzi o wygłuszenie samych nadkoli czy tylnej części nadwozia, jest ono słabe. Znaczy dobra, nie jest słabe, ale jest przeciętne. Tu widzimy, jak porównywałem chociażby Octavię do Golfa. Czym się różni Octavia i Golf? Niby podobne auto, niby bazujące na podobnej płycie podłogowej, jednak Golf jest lepiej wykonany i lepiej wykończony od Octavii. Tutaj również ten tron lidera Golf ma niezagrożony w tej chwili, bo jeżeli chodzi o <laughs> ach, te zakręty. Wracając do tematu, jeżeli chodzi właśnie o wygłuszenie, jest dużo lepiej niż było w Ceedzie poprzedniej generacji, bo również nim jeździłem, tamten silnik wolnossący 1.6 to była taka padaka, jeżeli chodzi o akustykę, ale o niezawodność już nie. A tutaj 1.4 turbo, 140 koni, silnik oczywiście czterocylindrowy, a nie trzycylindrowy. Bardzo fajna kultura pracy, bardzo fajna dynamika, bo do setki tam ma około 8,8 sekundy. Zobaczcie taki mój pomiar, ale to jest pomiar oczywiście w ogóle niemiarodajny, ponieważ jest mokro, więc tutaj ESP ma co robić. I ten motor w połączeniu z tym nadwoziem jest nieźle wygłuszony, ale jadąc na przykład na autostradzie, bądź jak w tej chwili, że zjeżdżamy, są takie kamyczki po prawej stronie, takie jakby jeszcze błoto pośniegowe, słychać te nadkola, tutaj wszystko to unoszą i to się bardzo mocno rezonuje w tym nadwoziu, szczególnie docierające z tylnej osi. Tu pewnie jeszcze jak Kia popracuje, no to będzie już deptała Golfowi nie tylko po piętach, ale już i całkiem po jego kolanach i już będzie groźnie. Asystent pasa ruchu, on nam utrzymuje ten tor jazdy, wspomaga nas, ale nie działa tak znakomicie, jak chociażby działał w Stingerze, gdzie Stinger potrafił sobie naprawdę przez kilka kilometrów jechać w pasach i sam sobie tą kierownicą sterować, dopiero co jakiś czas upominając mnie, żebym złapał kierownicę. No w Ceedzie on trzyma te pasy, ale gubi się trochę w tych pasach, również ten komunikat przejmij kierowanie jest niezwykle często. Więc tutaj jest to takie auto, widać, że ma systemów dużo i również ma te systemy, teraz był komunikat, złap kierownicę, no trzymam kierownicę. Ma tych systemów sporo już w standardzie bezpieczeństwa, oczywiście to bardzo mocno również podnosi mu noty w Euro NCAP, bo Ceed jest samochodem jakby nie było już bardzo bezpiecznym i dopracowanym pod kątem systemów, ale na przykład Lane Assist to jeszcze nie jest to, co chociażby oferują już Koreańczycy w modelu Stinger, który jest dopracowany bardzo fajnie. On tutaj wspomaga, on tutaj kierowcę wspiera, ale go nie wyręcza.
Ceed został wyposażony również w ten opcjonalny hamulec Auto Hold, czyli po prostu trzyma Wam hamulec postojowy na światłach, jeżeli puścicie sprzęgło, jesteście na neutralu. I to jest podobnie jak było w Stingerze, też dla mnie to jest taka trochę wada i tak Kia ma, że on nie pamięta tych ustawień. Jeżeli ja sobie raz ten Auto Hold wcisnę i mi się podświetla, że ja go mam włączonego, aktywnego, to znaczy, że ja go chcę mieć włączonego. To po co przy każdym wyłączeniu silnika on mi go dezaktywuje? Muszę go znowu zaktywować. Tak już ma po prostu w tej chwili Kia. Również jeżeli chodzi o start-stop, musimy go dezaktywować za każdym razem, kiedy do auta wsiadamy. To akurat mają też również inni producenci. No, ekologia, ekologia, niestety. Pierdoła, to chociaż też Kia jeszcze tak delikatnie przeoszczędziła, bo zobaczcie, spryskiwacz przedniej szyby, takie są poszczególne stróżki. No wiadomo, konkurencja już ma takie spryskiwacze trochę bardziej mgiełkowe. I tutaj też fajnie, gdyby Kia kiedyś tak zrobiła, bo to po prostu lepiej nam tą szybę gdzieś całą nawadnia. Pierdoła, dobra, czepiam się, nieważne. Naprawdę czepiam się, ponieważ Ceed jest dobry i Ceed jest bardzo dobry. I próbuję tu doszukać się wad, żeby nie było, że jakoś ich nie znajduję, ale naprawdę znalazłem ich nieliczną ilość. Jesteśmy w tej chwili w mieście i tutaj co zauważamy? Okej, też niby pierdoła, ale są świetne światła, przednie mijania, one są LEDowe, są bez spryskiwaczy, ale jeżeli chodzi o widoczność, regulacja jest tu manualna, takim pokrętełkiem zwykłym. Więc jak sobie ustawimy tą wysokość taką, żeby nikogo nie oślepić, a żebyście widzieli maksymalnie, to pod kątem widoczności nie mam najmniejszych zastrzeżeń. Podobnie jak to było w Stingerze, tu są bardzo podobne światła i one świecą wyśmienicie, mają bardzo ładną barwę i dobrze wyglądają. Również w standardzie Ceed otrzymuje z tyłu LEDowe światła tylne. To też jest takie już fajne, bo w tej chwili te już LEDy ewidentnie wyglądają dużo lepiej i naprawdę jest Ceed bardzo fajnie narysowany, a takie smaczki właśnie jak oświetlenie w pełni LEDowe tylko podkreślają tego Ceeda i no mi się on podoba też dzięki takim pierdołom niby, ale jednak. Co zauważymy w mieście? Przede wszystkim zawieszenie w nowym Ceedzie. Tak powiedziałem, on się bardzo fajnie prowadzi w trasie, zakręty to jest jego żywioł ewidentnie, mimo że to kombi. A w mieście jest niezłym kompromisem między jazdą komfortową po dziurach, bo tutaj nic, żadne niepokojące dźwięki nas nie dobiegają. W tej chwili przebieg 3400 km. Ale dosyć sztywny jednak jest, no bo nie jest to klasyczna belka z tyłu, a jest to wielowahacz, który po prostu ma swoją charakterystykę. <clears throat> I tego, czego się spodziewałem po wielowahaczu, to właśnie jest w Ceedzie. Przypominam, felga 17, a mimo to naprawdę komfort jest tutaj niezły. Czy jazda po kostce, czy jazda po nierównym asfalcie, wychodzi mu naprawdę dobrze. I tutaj zawieszeniowo również Ceed jest w tej czołówce europejskiej w tej chwili. Jeżeli chodzi o spalanie nowego Ceeda z tym silnikiem, tak powiedziałem, nadwozie nie jest ciężkie, to zobaczcie na takim trochę nietypowym teście, jak lekki może być Ceed i czy wytrzyma kabel. No, zobaczymy.
Z tą jednostką napędową oczywiście wersja nadwoziowa kombi. Skumulowane dane z 70 godzin jazdy Kią to jest 8,5 litra na 100 km. To jest pewnie wynik mieszany, aczkolwiek głównie miasto jednak. To, co mi się udało osiągnąć, w mieście 8, w trasie spokojnie 6,5. To są wyniki powtarzalne z tym silnikiem. Oczywiście ten silnik jest również wrażliwy na Waszą dynamikę, na to, jak mocno dusicie pedały. Oj, nie wolno mówić pedały, jak mocno dusicie te aluminiowe geje pod kolumną kierowniczą. Więc znowu jesteśmy w trasie. Dziękuję Wam za dzisiejszy test. Test nowego Ceeda. Bardzo mnie ciekawił, w końcu go dostałem. Niedługo może ProCeed, zobaczymy. Ale Ceed Kombi naprawdę z tym gigantycznym bagażnikiem, z tym dużym, przepastnym nadwoziem i wnętrzem w środku bardzo mnie uwiódł. Oczywiście, tak powiedziałem, ma kilka wad, chociażby wygłuszenie, czy jakieś tam detale, jeżeli chodzi o widoczność. Tutaj jeszcze Kia nad Ceedem będzie pracować, ale cała reszta i jego całokształt sprawia, że naprawdę jest w tej chwili groźnym rywalem w tym bardzo silnym segmencie kompaktów. Dzięki, pozdrawiam i do kolejnego testu. Na razie!